Szczęście, co za niespodzianka. Spójrzcie na tę wielką, pyszną kanapkę. W środku jest tyle składników, że nie sposób ich nawet policzyć. Smakuje wyśmienicie. Rozpływa się w ustach. Co tu tak kapie? To chyba ketchup. Jest taki dobry. Muszę zdobyć tę kanapkę. I wiem jak. Co chcesz, Mary? Ja? Niczego od ciebie nie chciałam. Wy tam sobie wyjaśniajcie, a kanapka jest moja. Lepiej spójrz, co Clarissa robi z twoim jedzeniem. Ej, jak śmiesz! Jak śmiem? Właściwie to kanapka jest moja. Widzisz? Teraz jest trójkątna. Więc nie masz do niej prawa. Zrozumiano. Czyli zdecydowałaś się rozpocząć wojnę. No to będziesz ją miała. Zobaczymy, jak teraz zaśpiewasz. Jaka pyszna kanapka. Kurczę, coś jest z nią nie tak. Pomocy! Potrzebujesz pomocy? Proszę, wypij to. W butelce jest trochę ostrego sosu. A, dlaczego mi to zrobiłaś? Masz nauczkę.